Witamy w programie Power. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, czym zachwyci nowa odsłona Mercenaries 2. Zrecenzujemy dla Was długo oczekiwanego Haze, jaki nie do końca powala graczy. W Narnii pojawi się nowy książę o imieniu Kaspian, a dzielny Conan z Cymerii opowie o swoich przygodach w najnowszej grze z jego udziałem Age of Conan. Na sam koniec zaś w cyklu Tanie Granie pokażemy Rise of the Nations, czyli coś dla fanów strategii za niewielką kasę. Zapraszamy. Czas na Power. Zapowiedź.
This kind of thing happens to me all the time.
3 lata temu Mercenaries Playground of Destruction zachwycił właścicieli konsol PlayStation 2 i Xbox.
I'm a mercenary. These are the perks. But this guy, Ramon Solano, is smart enough to take over all of Venezuela, but dumb enough to cross me.
Gracz wcielał się w doświadczonego najemnika i wyruszał do Korei Północnej. Działał dość swobodnie, jeździł zdobycznymi samochodami i dużo strzelał. To dlatego wielu fanów porównywało grę do słynnego Grand Theft Auto.
A lot of people are gonna die.
Kontynuacja Mercenaries nosi dumny tytuł World in Flames i opowiada o wydarzeniach, do których dojdzie w sierpniu 2010 roku.
I'm used to people trying to kill me, but this is something personal.
Gracz otrzyma wówczas zupełnie nowe zlecenie. Musi dopaść Ramona Solano, niebezpiecznego barona narkotykowego. Facet obwołał się dyktatorem Wenezueli, kontroluje regionalne zapasy ropy naftowej, handluje bronią i z nikim nie zamierza współpracować. Misja nie jest łatwa i gracz dość szybko wpada w tarapaty. Od tej pory musi dbać przede wszystkim o siebie. Na szczęście nie jest żołnierzem i nie musi przestrzegać prawa. Może robić to, na co ma ochotę. Biega więc, strzela, jeździ samochodami, rozmawia z napotkanymi postaciami i próbuje nie dać się wykiwać. Mało tego, współpracuje też z dowolną z wielu frakcji działających na terenie kraju. Może nawet przystąpić do ludzi Ramona Solano. Wielką zaletą gry jest oprawa graficzna. Twórcy programu przenieśli na duży ekran potężny kawał kraju i wepchnęli weń aż 130 różnych pojazdów oraz mnóstwo współczesnej broni. Dopracowali tekstury, doszlifowali animacje i zadbali o interesujące zwroty akcji. Przygotowali też oddzielne wersje dla każdej z najpopularniejszych platform: PlayStation 3, PlayStation 2, Xbox 360 i oczywiście PC-ów.
Choć gra jeszcze nie miała swojej premiery, już wywołała międzynarodowy skandal. Władze Wenezueli są przekonane, że władze amerykańskie planują zbrojną interwencję w tym kraju. Mercenaries 2 ma pomóc Waszyngtonowi w przekonaniu światowej opinii publicznej, że w Caracas rządzi tyran i despota, którego należy obalić. Twórcy programu twierdzą jednak, że są niewinni. Po prostu robią grę. Szalenie fajną, ale tylko grę.
I was trained to handle anything, built to fight the good fight.
Według autorów Mercenaries 2 World in Flames światem już niedługo zawładną prywatne armie. Scenarzyści Metal Gear Solid 4 mają podobną teorię, każąc bohaterowi gry walczyć z organizacjami skupiającymi okrutnych najemników. Twórcy Haze nie chcieli być gorsi. W ich grze tradycyjne wojny przeszły już do historii. Dziś na polach bitew walczą ludzie do wynajęcia. Za pieniądze gotowi są przyjąć każdą misję.
The good fight?
Jack Carpenter jest jednym z nich.
Yeah, that's what I thought until the day I broke away from Mantle.
Pracuje dla firmy Mantel i święcie wierzy w to, że robi dobrze.
Their lies, their nectar.
Pewnego dnia odkrywa jednak przerażającą prawdę.
That day, I changed sides.
Najemnicy faszerowani są mocnym narkotykiem, nektarem. Sprawia on, że działają szybciej i pewniej, nie mają wyrzutów sumienia, nie boją się śmierci. Jack nie chce tak żyć. Odstawia prochy i przechodzi na stronę wroga. Odtąd staje się dla korporacji Mantel celem numer 1. Scenariusz gry trzyma w napięciu, nie jest banalny. Sporo mówi o odpowiedzialności i o drugiej stronie każdej wojny, jaką są ofiary. Inne zręcznościówki całkowicie olewają wrogów. Haze pokazuje, że po każdej ze stron walczą ludzie z krwi i kości. Szkoda więc, że gra jest niedopracowana, walki są chaotyczne, a przeciwnicy nie grzeszą inteligencją. W dodatku potrafią pojawić się w miejscu, które przed chwilą dokładnie się sprawdziło. To jest oszustwo. Autorzy Haze odrobili jednak pracę domową i przygotowali kilkanaście rodzajów broni. W programie pojawiają się strzelby, karabiny, snajperki, miotacze ognia, a nawet wyrzutnie rakiet. Są też pojazdy, m.in. ciężarówki i kłady. Niestety, dość trudno do nich wejść, za to łatwo zniszczyć. Najlepiej omijać te wozy z daleka.
Today I am reborn.
Przeciętna oprawa graficzna i irytujące okrzyki wrogów sprawiają zaś, że Haze odpycha.
Now it's time to set things right.
W dodatku gra jest pełna błędów i niedoróbek, które skutecznie niszczą klimat zabawy. Wielka szkoda, bo producenci mieli ambitne plany. Niestety, zawiedli na całego.
They were leaderless until your ancestors invaded.
Druga część filmu Opowieści z Narnii pojawiła się w polskich kinach w maju.
And no match for the brutality of the Tunbridge.
Widzowie chętnie ruszyli do kas, podziwiając dalsze przygody sympatycznego rodzeństwa.
We killed them all.
Łucja, Edmund, Piotr i Zuzanna po raz kolejny przenieśli się do Narnii.
Some fled to the woods.
Okazało się jednak, że gdy w normalnym świecie minął rok, w magicznej krainie upłynęło ponad 1000 lat. Dawni przyjaciele dawno już zmarli, a na tronie krainy zasiadł okrutny król Miraz. Nie wierzy on w istnienie mówiących zwierząt i wyśmiewa legendę o lwie Aslanie. Prawowity władca, książę Kaspian, Niewiele może zrobić. Gra komputerowa wykorzystuje filmową licencję. Dzięki temu na ekranie monitora pojawiają się te same postacie i miejsca co w kinie. Nawet muzyka jest identyczna. Twórcy programu przebudowali jednak scenariusz, wyrzucili większość dialogów, zastępując je scenami akcji oraz nieźle zrealizowanymi filmikami przerywnikowymi. Pozwolili też graczom pokierować całą masą postaci. Nie tylko rodzeństwem, nie tylko księciem Kaspianem, ale i zwierzętami zamieszkującymi Narnię, a nawet drzewami potrafiącymi bić wroga gałęziami. Jeżeli szukasz ciekawych zagadek i oryginalnych misji, zawiedziesz się. Nowe opowieści z Narnii bazują na efektownych walkach z hordami przeciwników. Gracz prowadzi swój oddział do przodu i od czasu do czasu zmienia postać, którą kieruje. Czasami też przystawi jakąś dźwignię albo sięgnie po pochodnie, by odstraszyć nietoperze. Myśleć jednak nie musi. Gra jest prosta, łatwa i przyjemna, niezbyt brutalna. Po program spokojnie mogą sięgać dwunastolatki. Dla nich to właściwie pozycja obowiązkowa. Niezbyt trudna, ale efektowna, skutecznie odtwarzająca magiczny klimat filmu. Starsi gracze mogą być troszkę zawiedzeni, ale bądźmy szczerzy, to po prostu nie jest gra dla nich. World of Warcraft wreszcie doczekał się godnego przeciwnika. Age of Conan to wspaniała gra sieciowa z kapitalną grafiką, przemyślanym światem i świetnym systemem walki. Drobne błędy sprawiają jednak, że wielu ludzi odbija się od niej niczym od zderzaka rozpędzonego samochodu. Akcja programu toczy się w świecie wymyślonym przez Roberta Howarda, twórcy cyklu o Conanie Niszczycielu. To duże, niezwykle różnorodne uniwersum, w którym wciąż liczy się prawo pięści. Gra jest więc niezwykle brutalna i nie stroni od erotyki, a krew leje się w niej hektolitrami. Młodsi gracze zdecydowanie nie powinni się do niej zbliżać, a starsi jak najbardziej. Najpierw wybieramy płeć postaci, później kraj jej pochodzenia, proporcje ciała i rysy twarzy. Następnie jedną z 12 klas. I jako rozbitek lądujemy na przepięknej plaży. Przez pierwsze kilka godzin działamy sami, niczym w trybie dla pojedynczego gracza. Uczymy się wówczas zasad sterowania postacią, wykonujemy pierwsze misje i zdobywamy pierwsze punkty doświadczenia. Dopiero później docieramy do miasta, gdzie rozpoczyna się prawdziwa zabawa. Widać wyraźnie, że twórcy wzorowali się na World of Warcraft, zadbali o urocze widoczki i ciekawe misje, a także fajny, zręcznościowy system walki. Gracz atakuje różne części ciała, zastawia się, uczy nowych kombinacji uderzeń. Bierze też udział w widowiskowych oblężeniach. Szkoda więc, że autorzy gry nieco pokpili sprawę.
Lokacje wczytują się zdecydowanie zbyt wolno. Co gorsza, twórcom nie udało się zbalansować postaci, a pojedynki pomiędzy graczami są szalenie wkurzające. Wady te zostaną zapewne wyeliminowane w ciągu 2-3 miesięcy, a wówczas hulaj dusza piekła nie ma. I jeszcze jedno. We wrześniu CD Projekt wyda program w polskiej wersji językowej. Bardzo możliwe, że ceny abonamentu zostaną wówczas dostosowane do rodzimych realiów. Trzymamy kciuki za ten pomysł. Rise of the Nations to nowa strategia wydana w ramach komputerowej kolekcji klasyki. Miłośnikom gatunku spodoba się, bo jest duża. Nawet bardzo duża. Gracz zaczyna bowiem zabawę w epoce kamienia łupanego i towarzyszy swojemu ludowi aż do współczesności. Tak olbrzymia rozpiętość czasowa ma wpływ na taktykę walki. Początkowo żołnierze dysponują prymitywną bronią i walczą w zwarciu. Wygrywają, gdyż mają przewagę liczebną bądź są odrobinę sprytniejsi. Z czasem budują jednak coraz potężniejsze wynalazki. Sięgają po zbroje, proch, wreszcie amunicję. Oszczepników zastępują czołgi, a łuczników myśliwce. Jednak Rise of the Nations to nie tylko wojskowe oddziały, ale i gospodarka oraz polityka. Gracz rządzi całym państwem, trzyma poddanych w garści, osobiście podejmuje decyzje ekonomiczne, negocjuje też układy pokojowe z sąsiadami, zawiązuje i zrywa sojusze. Dzięki umiejętnie podpisywanym umowom handlowym pomaga krajowi się rozwijać. Kiedy trzeba, pcha wojska do przodu i zajmuje nowe terytoria. Innym razem stawia na naukę. Autorzy gry żadnej epoki nie traktują po macoszemu. Choć zdecydowali się na pewne uproszczenia, to i tak nieźle się napracowali. Oddali grającemu do dyspozycji 16 różnych narodów i aż 180 jednostek. Przygotowali nawet dodatek Thrones and Patriots, zawierający nowe mapy, oddziały i kampanie. Aby ukończyć całość, trzeba spędzić przed komputerem ponad 50 godzin. Gra ma już 5 lat, więc nie wygląda pięknie. Działa jednak sprawnie, nawet na starych komputerach. W dodatku wciąga. Niektórzy gracze porównują ją ze słynną Cywilizacją, dowodząc, że Rise of the Nations jest lepsza. Dlaczego? Bo w bardziej złożony sposób przedstawia działania wojenne. Tu wybór formacji ma sens, a zła lokalizacja miasta potrafi odbić się czkawką. Gra doczekała się już kontynuacji Rise of the Nations, Rise of the Legends. Opowiada o wojnie pomiędzy fikcyjnymi rasami magów i technokratów. I w tę grę również warto zagrać. Wciąga jak diabli.
Zapraszamy na konkurs do wygrania cenne nagrody.
Aby wziąć udział w naszym konkursie i wygrać jedną z prezentowanych nagród, wyślij SMS o treści Power pod numer 7135.
Otrzymasz SMS zwrotny z pytaniem konkursowym, na które musisz udzielić odpowiedzi.
Koszt SMS-a to złoty 22 z VAT.
To już wszystko na dziś, ale wracamy już za 2 tygodnie z kolejną dawką emocji i najnowszych gier. Do zobaczenia!